Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludziska, strony CinekGames. Zaczynamy kolejny odcinek z Mad Maxa, tak jest. Lecimy dalej tutaj z fabułą. Troszkę porobiłem pobocznych rzeczy na mapie, znaczy pobocznych, takich tutaj złomów pozbierałem. Tutaj na dole mapy, na południu. Także tu jest teraz czyściutko. No to głównie tutaj ten, ten tutaj zachód robiłem ogólnie. Tu jest jakaś jeszcze misja, tylko to jest e, gdzieś stąd. Albo mi się coś zbugowało, że jest tutaj ten cel. To jest ciekawe. W ogóle, yy, no dobra, mniejsza z tym. Dzisiaj się zajmiemy dalej tutaj misją już yy, fabularną, także lecimy tutaj do tego całego smażyciela. Szybka podróż poproszę. Teraz tak, to się udamy. Płonąć tam yy, ten cały Scrotus, tak? Czy jak on tam ma? Coś w ten deseń. Niby porwał
Sage, please, where are we going?
tą laskę z tą dziewczyną chyba. Zobaczymy, zajedziemy tam, bo tak się skończyła ostatnio ta fabuła w poprzednim odcinku, co nie? A i w ogóle odchodziłem naszą furę, zmniejszyłem ten pancerz jednak, bo czym lepszy pancerz jest na samochodzie, tym cieńsza jest fura i gorzej się zbierała, a teraz jest taka, wiecie, zwinna nawet.
No, no, Sage, not back here. Please, Sage, let's go somewhere else. Anywhere. I, there's nothing for us here. Please. Oh, no. No, no.
I jeszcze co zrobiłem, to sobie ulepszyłem tutaj silnik, jest teraz tutaj. Na tym trzecim poziomie V osiem, a był na drugim. Także troszeczkę więcej mocy już ma.
Oh, no, no.
Jest gitara.
You're too late. Scrotus was here. You okay, baby? Come here. Come on.
Kurde, ejku, ej, myślałem, że ona nie jest żywa.
Okay.
Jest jakaś, wiesz, wiecie, o nie, ale jej matka nie żywa.
Nobody will remember my name.
Yes, I will. Yes, I will. I'll remember. I promise you. No. No, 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 no. No.
What a family. Lord Scrotus, Lord Sage.
No. Oh, no.
Kill them all. I want you to paint my name in their blood across the lands.
Burn through your veins. Where is he? Where is he?
No, niesamowity zwrot akcji nastał.
He murdered them. Scrotus. I will have his blood. I must find him.
Dobra, ale... Gdzie on jest w ogóle?
And end him. But where is he?
Właśnie, to samo mam mówić, gdzie on jest.
Nobody knows where he goes. No saint. Only his war boys know his patterns, his zigzags and desperate unholy movementations.
The blood bag upside down at the organic mechanics. He called himself Scab. Was a war boy, he said. Was with Scrotus. He said so. Oh, he'll know. Yeah, he'll know. And he will tell me.
No dobra, mamy jakiś tutaj cel. Odnośnie Scrotusa tego całego. Yy, wracamy do Czarnego Miasta, tak? Na razie. No dobra. A w ogóle gdzie my jesteśmy? Jesteśmy tutaj tak jakby poza mapą prawie. <laughs> Na krańcu mapy, dobra. Yy, dobra, szybka podróż. I tu gdzie mamy pójść do kanałów tych znowu? Chyba tak. A, i tutaj jednego złomu nie zebraliśmy. Gdzieś jeden złom brakuje. Ale to już tego nie będziemy szukać dzisiaj. <laughs> Że ja to ominąłem. To nie wiem jak. O kurde, to jest misja finałowa już? Hmm. O kurde, powiem wam, czy jesteśmy przygotowani na tą misję? To jest taka finałowa raczej misja już. Furę mam ulepszoną w całkiem spoko, tylko że nie mam ulepszonego tam silnika w sumie na maksa. No, w sumie mało brakuje. Tutaj.
Tak swoją drogą. E, Maxa mamy ulepszonego tutaj na full akurat. To akurat się zgadza. Ale tą furę jednak bym w sumie tutaj ulepszył ten pancerz i chyba już na full. Chociaż nie, też na full się nie da. Nie, chociaż da się, ale ta obrona bardzo już, to już mar- marginalne jest z tą obroną. Ze zwiększeniem widzę. A strasznie mi spadnie przyspieszenie i prowadzenie, także chyba to zostawię. Dobra, nie wiem, najwyżej próbujemy tą misję robić. Zobaczymy, czy się uda. Ale raczej się uda i tak, tam tylko silnik jest nie jest ulepszony na maksa w tej furze. I ciśniemy. Najwyżej skończymy tą grę dzisiaj. A pobocznie jeszcze skończymy, żeby mapę wyczyścić i ten silnik już tam ulepszymy na fulla, co? Tak możemy zrobić.
Where's Scrotus? Scrotus, I will tell you where to find him. Your fame walks on its own, and your shadow has grown, and my blood has fueled legend. Scrotus is settled on roadside of the Purgatory Flatlands. Too weak, he said. A spent shell! Bring his corpus Scrotus to the organic mechanic and let the blood serve! Now my blood returns for you, Scrotus! Now my blood returns!
No, mamy konwój. W sumie wszystkie konwoje zrobiliśmy też w grze. Dzisiaj był ostatni konwój tam do zrobienia, zrobiłem.
There he is! Oh, he's big, Saint.
I to można powiedzieć taki finałowy konwój jest, tak?
Are you sure about this?
No, droga konwoju. W ogóle mapę nie mogę sprawdzić. Eee, co to za mapa?
Unjust, they throw fire at us!
Dobra, mniejsza z tym. Jedziemy. Jeden rozwalony. Będziemy tak eliminować każdego.
Paint my name in their blood. Paint my name.
Pomału. Na razie tych najłatwiejszych trafiamy ze zbiornikami paliwa.
Do it. The only thing you know. Kill. Kill him.
Dobra, jak na razie łatwo idzie.
O, to musimy uważać.
Take his life like he took ours.
Dobra. Jeszcze mam dwa pociski w pistolecie.
Do it. The only thing you know how.
No kurde.
Kill. Kill him.
Ej, dobra, spadł mi z samochodu akurat.
Until death. Until death.
Pistolet. Jeden nabój mam. Dobra.
Fuel tanks on the sides. A weak spot if ever there was one.
O, harpuna, tak? Pancerz boczny. Gdzieś tu z boku coś jest, tak? Tylko... A, tutaj.
There, huh? There! The gasoline tanks! Victorious!
Dobra, teraz tutaj. O, nie chwyci. Trzeba uważać ten ogień. Elegancko, poszło. No, to bym powiedział, za łatwo.
I can breathe life back into her lungs still. Yeah. These black fingers will heal her, say. Yeah.
Come on! What?
Come on. Ah, ah, praise be! Her juices flow! Her valves are a-go with the cluttering pistons blow by blow! <laughs> Yes.
Get off! There's one chance to get it. Now!
She will die! Oh, Saint!
Get off!
Never! I would rather breathe my last breath than watch her Die! I am her protector, her savior! Uh, no! Sage! Sage! Please! Please spare her! Please!
Ciśniemy.
Sage!
Until death.
This is no...
Until death.
O kurde, Chumbucket został.
No! No! Please, me!
Aha. <laughs> To nieźle.
Come. My interceptor.
Nasza fura poszła się walić. Nasz mechanik też. I co teraz? Mam tylko trzy naboje.
Thunder! Bring the thunder! Slay the evil.
O kurde. Muszę znajdować tutaj grom, gromobijce te całe, tak? A, dobra. Mam teraz oznaczone nawet.
Break his bones!
Dobra, to może nie będzie takie trudne.
Wild-eyed road warrior. Killer of men, taker of lives. You made him. You made him.
Kurde, nie siadło. Trzeba bliżej.
Blow him to smithereens!
You made him. Now take his life.
Nie, teraz źle. Kurde, nie mogę wyczuć tego strzelania.
It was you who drove the saw into his skull. It was you who unleashed the evil.
No cholera jasna. Za wysoko.
Use the thunder. Make him pay.
Dobra, trafiliśmy go. Wow. Jeden raz i połowę zbity.
Paint my name in their blood. Paint my name.
Dobra, jest.
Wyciągnij mu to ostrze. O nie, no nie. Jaja są jakieś. Jeszcze się obudził. W sumie podobna fura jak z początku gry mieliśmy tą. Bo ona jest jakaś pospawana, była pocięta. To jest ta sama jednak chyba. Koniec! Pomijamy oczywiście napisy. No jednak koniec. Sam się nie spodziewałem, że to będzie już tak szybko nawet. Bo to wyjdzie naprawdę krótki odcinek. Chociaż.
Say the, the magnum opus is tuned up and ready to go.
Ulepszenie Maxa odblokowane. Legendarna strzelba.
We take her next?
Uuu. Za ukończenie gry dostaliśmy jakieś jeszcze dodatkowe rzeczy. No ogólnie wracamy do tej fury naszej poprzedniej tutaj jakby by przed tym finałem. Bo możemy dalej tutaj jeździć. Ale no ogólnie niby, no wiecie, fabuła skończona. Ogólnie jeszcze ten teren był tutaj do zrobienia. Myślałem właśnie, wahałem się właśnie, czy rozpoczynać dzisiaj jeszcze tą misję fabularną. Finalną już, ale myślę, dobra, rozpoczniemy, bo tak czułem, że jestem przygotowany już na to, chociaż nie było wszystko ulepszone na full. Tylko tutaj macie, zobaczcie, teraz mam czarna, ale to czekaj. Ej, zwiększa to mi pancerz, chociaż nie wygląda dokokszona, ta jest fajniejsza, co nie? Ta kurtka, a ta jest taka zwyczajna, czarna. Ale zwiększa mi pancerz, lepszy jest i tak. No to dobra, nie będę, nie będę grymasił. <laughs> Ej, to jednak Max nie był lepszy na Maxa? Czy to... Znaczy, wydaje mi się, że było, tylko ikonka się pojawiła tutaj lepszego odzienia teraz. W ogóle tego nie było chyba. No i co mogę powiedzieć o tej grze ogólnie? No koniec. No, jeśli chodzi o fabułę w tej grze, no taka wiecie, gra postapokaliptyczna. E, fabuła taka dość taka jest po prostu, bo jest. Nie była jakoś zbytnio taka, która, którą zapamiętamy, czy taka jakaś naprawdę dobra, była fajna w miarę. Jeśli chodzi o fabułę, jeśli chodzi o gameplay, to jest naprawdę dobry tutaj, bo naprawdę jeździć po tej mapie tym samochodem i w ogóle ulepszać go. I walka z tymi przeciwnikami była naprawdę na wysokim poziomie. W sensie fajnie się to wszystko e, ogrywało. W ogóle jeszcze tutaj tyle, tyle tego terenu jest i chyba myślę, że sobie zrobię to tak pobocznie. W ogóle jeszcze misje są poboczne, także jeszcze trochę mm, pociśniemy, ale w ogóle tej aktywności na mapie jest za dużo, bo ogólnie cisnąłem tą grę z fabułą i też mocno cisnąłem potem w pobocznie, czyli tam na tej mapie dużo rzeczy właśnie szperałem, wszystko zbierałem po kolei, prawie na przykład tutaj od dołu. Zobaczcie, w połowę mapy zebrałem. No powiedzmy trzy czwarte zebrałem, bo tu jest taki pusty region, ale trzy czwarte mapy jest obczyszczone. Zostało tylko tutaj ten rejon z bojówki sam i I ogólnie o co mi chodzi, że no dużo tutaj pobocznych tych, robiłem tych misji, w ogóle tego wszystkiego, tego złomu zbierania.
War party moving closer.
Tylko jest tego na tyle za dużo, zobaczę ile jeszcze mi tego zostało. Cały rejon uspojówki tutaj. Żeby to zrobić, żeby było tak ładnie jak tu. Ze wszystkim tym złomem, z misjami, no wszystko, tak. Wszystkie te tutaj na przykład obozy przelewowe, te rafinerie jakieś też poniszczyć to. To jest trochę jeszcze tego roboty. Myślę, że na pięć godzin tutaj można jeszcze wchłonąć na tym terenie mapy w ogóle. No i jeszcze tu wysypisko, tutaj też ten złom pozbierać, to wszystko to też sporo tego jest. I no za dużo tego jest w stosunku do fabuły w tej grze. Bo fabułę można by było jeszcze szybciej przejść, mniej aktywności robiąc na mapie, widzicie? A na przykład tutaj jeszcze mi sporo zostało do silnika, ulepszenia na maksa. I ogólnie tak, tak to wygląda. No. No dobra, nie wiem, która godzina jest tutaj, a no jeszcze trochę mamy czasu, nie wiem, czy coś tu jeszcze porobić, albo nie, albo zakończymy sobie ten odcinek i będziemy robić już poboczny sobie. Nie wiem, jako całokształt tą grę to tak oceniam na takie mocne siedem. No tak jak mówię, gameplayowo, graficznie, jak na dwa tysiące piętnasty rok, to też gra zawaliście wygląda do dziś.
Truck! Ain't no shield from the
Fabuła taka dość niejaka, bo nie było w niej zbytnio większego sensu, tylko ogólnie odbudowa samochodu. Potem się, wiecie, pojawiła ta, ta cała ta rodzinka, w sensie z tą, ta kobieta z tą dziewczynką i miało coś niby wyjść z tym, że mieliśmy do nich dołączyć jako już rodzina. Zostali zabici na koniec. Tak jakby się, wiecie, to ta fabuła nabrała sensu pod koniec dopiero gry. I, i szybko się skończyła ta fabuła, tak? No bo się już gra skończyła, że Scrotusa dorwaliśmy.
I'd never abandon her.
Także moi, dro-, dro-, moi drodzy, to będzie na tyle z dzisiejszego Mad Maxa na moim kanale. Widzimy się w kolejnych odcinkach na tutaj, odcinkach, raczej seriach z kolejnych gier na moim kanale. Myślę, że w przyszła seria to będzie Dead Island dwa, bo już ogarnąłem gierę. A po Dead Island dwa czekamy już na Assassina Mirage w październiku. Także to będzie na tyle. Trzymajcie się do następnych serii z ciekawych gier fabularnych na moim kanale. Zapraszam. Na razie, cześć.